W takim miejscu jak Lefkara, w której jestem dzisiaj, zastanawia mnie to, że wszystkie sklepy z pamiątkami, wszystkie restauracje, kawiarnie, lodziarnie są pootwierane, chociaż nikt w nich nic nie kupuje, ponieważ turystów jest bardzo, bardzo mało teraz w grudniu. Turyści przyjadą w lecie, będzie ich więcej. Zresztą to samo zauważyłem w Larnace. Idziemy na obiad do restauracji rybnej, restauracja na co najmniej 50 stolików, a tam nikogo. Jesteśmy jedynymi gościami, ewentualnie jeszcze jeden stolik jest zajęty. Wczoraj podczas rozmowy z właścicielem restauracji dowiedzieliśmy się, że sezon tutaj trwa do końca listopada i mniej więcej od marca. Czyli grudzień, styczeń, luty mają na odpoczynek, ale nie zamykają swoich interesów. Stoją cały czas otwarte. Zastanawiałem się, jak to jest i pomyślałem sobie tak, no jeśli ktoś w sezonie, który trwa tak długo, jest swoim biznesem zajęty przez 24 godziny na dobę, praktycznie codziennie, no bo robi pieniądze, to jak przychodzi taki okres, że nie ma turystów, nikt nie przychodzi do lokalu, nikt nie przychodzi do sklepu, nikt nie przychodzi do lodziarni, to i tak się do niej przychodzi z przyzwyczajenia. Tak jak chłop w zimie chodził w kółko swojej stodoły i zawsze coś w niej tam popoprawiał, mimo że zimą na wsi nie ma wiele do roboty. Swoją drogą, tutaj w Lefkarze życie jakby zatrzymało się przed 40 albo 50 laty. Są tutaj domy, które są wyremontowane i domy, które są zrujnowane, które prawdopodobnie za niewielkie pieniądze można sobie kupić i wyremontować. Tak sobie pomyślałem, może się na emeryturę tutaj by sprowadzić do Lefkary albo do którejś z tych miejscowości. Jest to naprawdę super. Cisza, spokój, ciepło, nawet teraz w grudniu. Listek elf.